Czas na drugi mecz Legii Warszawa w europejskich pucharach. Po pierwszym meczu i wygranej nad Spartakiem Moskwa Legia Warszawa prowadzi w grupie z trzema punktami. Ze Spartakiem w pierwszej połowie było ciężko, natomiast w drugiej połowie Legia była w stanie strzelić bramkę na wagę zwycięstwa. Jak to będzie w dzisiejszym meczu przeciwko Leicester City? Zobaczymy. Mecz przeciwko tej angielskiej drużynie na pewno będzie nieziemsko trudny. Uwaga, Maddison, Maddison strzela i obok bramki. Nie ma zagrożenia. Ponownie Leicester City. Ndidi. Pereira. Tielemans. Maddison. Castagne. No rozgrywa tutaj piłkę ładnie Leicester City. Vardy! I broni to Miszta. Tym razem Legia Warszawa, Lopes. Legia ma przewagę, gra u siebie. Uwaga, Pekhart, Pekhart łatwo wszedł w pole! Karne i po strzale piłka trafia w słupek. Niestety, jedynie w słupek. Castagne tutaj z lewej strony nadbiega. Uwaga, zagrywa znowu do Vardy'ego i Vardy ponownie niecelnie. Na szczęście dla Legii. Jamie Vardy. Iheanacho. Castagne. Ponownie z tej lewej strony. Uwaga, Castagne, wrzutka Vardy i znowu broni Miszta. Brawo. Iheanacho. Vardy, Vardy, ależ dzisiaj aktywny. On chce zdobyć bramkę, ale Legia tu pasywnie w obronie. I obok bramki, ponownie. Ndidi. Vardy. Świetne zagranie Maddison. Ależ tutaj dziury w obronie Legii, fatalnie to wygląda. Koniec pierwszej połowy, czy będzie bramka dla Leicester? Nie. Ponownie obok słupka. Bramki bronionej przez Misztę. Jak wiemy, Artur Boruc ma niestety kontuzję. Miszta wybija piłkę. I to jest koniec pierwszej połowy meczu. Szczęśliwie Legia remisuje zero do zera. Przed nami statystyki tej pierwszej połowy meczu. Jak widzimy, o wiele bardziej aktywny Leicester City. Legia musi grać szybciej i dokładniej, żeby stworzyć jakąś niebezpieczną akcję pod bramką Schmeichela. pięćdziesiąta trzecia minuta, Tielemans. Z prawej strony. Pola karnego Legii Warszawa. Pereira. Ależ tu obrona źle gra dzisiaj. Natomiast na szczęście łapie ten strzał Miszta. Uwaga Legia. Lopes. Czy Legia się przebudzi w tym meczu, ponieważ czekamy na to jako polscy kibice. Martins. Martins, ale teraz łatwo Lopes. Uwaga! Przed szansą i jest bramka! Legia prowadzi jeden do zera, ależ tu błąd Schmeichela.
Po pierwszym strzale Lopeza wypluł piłkę wprost pod jego nogi. Ponownie pod jego nogi i on dobił z łatwością tę piłkę prosto do bramki. Zobaczmy powtórkę. Świetne tutaj podanie do Lopeza, ależ, ależ to rozegrała Legia. Leicester nie spodziewało się takiego ataku Legii, szczególnie po tej bardzo niemrawej pierwszej połowie, ale brawo. jeden do zera dla Legii Warszawa. sześćdziesiąta pierwsza już minuta, Luquinhas, Pekhart. Coraz lepiej gra Legia, ponownie, podobnie jak w meczu ze Spartakiem, strzał obok lewego słupka i znowu Lopes. Lopes, ale świetna druga połowa tego zawodnika, Slisz, Pekhart, Pekhart strzał i broni Schmeichel. Rzut rożny dla Leicester City. Tielemans. Tielemans, nie popełnić teraz błędu. Uwaga, Tielemans, ależ blisko! Mogło być jeden do jednego. Jamie Vardy. Castagne. No Legia tutaj zbyt wolno w tej obronie i broni Miszta.
De la cancha.
Wyrzut z autu Legii Warszawa.
Con el ocho, Tielemans.
Uwaga, Luquinhas.
Entrará en su lugar con el veintiséis.
Luquinhas, ależ tutaj błąd teraz! Obrońcy! Leicester! dwa do zera dla Legii. To się wydaje być niemożliwe, ale ponownie. Legia najprawdopodobniej wygra kolejne spotkanie w Lidze Europy. Kto by się spodziewał, że będzie prowadziła z sześcioma punktami w grupie? Nie chcę się wierzyć, ale jest to prawda. dwa do zera w Warszawie. Tym razem Luquinhas. Legia gra słabe pierwsze połowy w tej edycji Ligi Europy, natomiast drugie, no jak widać, jest, jest w nich bardzo, bardzo skuteczna. No i to jest koniec tego spotkania. Legia Warszawa, sześć punktów, pierwsze miejsce w grupie. dwa do zera u siebie przeciwko Leicester City. Gratulacje dla polskiego zespołu. Przed nami jeszcze na koniec statystyki tego spotkania. Jak widzimy, w drugiej połowie Legia nadrobiła. Po pierwszej połowie miała jeden, jedyny strzał i to niecelny, natomiast w drugiej połowie sześć strzałów i aż pięć celnych, z czego zdobyte dwie bramki.